Siemanko, w kolejnym odcinku na kanale i słuchajcie, zaczynamy nowy event i jest to chyba zakrzywienie czasu, tak się nazywa po polsku, i jest to ostatni event przed Team of the Year i niestety ten event będzie trwał przez prawie dwa tygodnie, ponieważ za półtora tygodnia powinniśmy dostać e, właśnie rozgrzewkę Team of the Year, a mówię niestety, ponieważ ten event nie wygląda dobrze. Po dwóch tygodniach naprawdę bardzo fajnego eventu zimowego e, są karty, które teraz widzicie. Jest kilka naprawdę fajnych kart, ale przez pierwsze dwie godziny oglądałem osoby na Twitchu otwierające paczki i naprawdę jest chyba najgorsza możliwa szansa na trafienie od początku roku. Najgorszy event jak na razie pod tym względem właśnie. Być może dalej to będzie zmienione, mam nadzieję, bo na razie jest to naprawdę bardzo, bardzo mała szansa na trafienie jakiejkolwiek karty eventowej. Jest Messi, który wygląda fantastycznie i aktualnie kosztuje e, ponad dwanaście milionów. Ta cena na pewno spadnie, gdy ten odcinek już będzie na, na kanale, ale jest on bardzo drogi, ponieważ nie da się go praktycznie trafić. Jest Suarez, jest Pogba z kolejną kartą, e, jest Ter Stegen, e, jest Reus, który też chodzi w granicach miliona aktualnie. Ogólnie karty dostali e, zawodnicy, którzy są już starsi. Między innymi jest jeszcze Mata, z takich ciekawszych jest Chris Smalling, jest Fonte, jest Van Aanholt i w sumie chyba tyle. Naprawdę wygląda to średnio. Za tydzień dostaniemy do paczek jeszcze chyba Ronaldo, z tego co kojarzę. Plus taki, że są jeszcze ikony pięć i dwie z nich, trzy z nich mają dwa style gry plus. Garrincha wygląda fantastycznie, ale też będzie praktycznie niemożliwy do trafienia. Pirlo, Carles Puyol, Baggio, Barnes i Keane. Tyle jeżeli chodzi o nowe karty, a jeżeli chodzi o content, zacznijmy sobie od tego, co jest w zadaniach sezonowych, bo tutaj też, tak samo jak i w S B C, do których za, za chwilkę przejdziemy, nie pojawiło się naprawdę dużo. W sumie to pojawiło się jedno zadanie tylko w kampanii o kartę Pukiego, która wygląda tragicznie. Jest to tylko folder i tysiąc expa i jakieś dwie czy trzy paczki lepsze. I naprawdę, teraz już wam teraz mówię, że zachowujcie sobie wszystkie paczki, które macie i które będziecie zbierali przez następne dwa tygodnie właśnie na Team of the Year. Nie otwierajcie ich teraz, bo po prostu nie ma sensu. Ja tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, już zbieram sobie paczki z ligowych S B C i od teraz zaczynam praktycznie większość paczek z właśnie z grania, z Division Rivals, z ligi weekendowej i tak dalej. Lepsze raczej będę sobie zachował właśnie już na, na Team of the Year. Oczywiście teraz jeszcze dwa czy trzy odcinki będą przed Team of the Year, więc coś będę musiał otwierać, ale mam nadzieję, że będzie jakieś S B C właśnie z ikoną, czy z bohaterem, czy jakieś tańsze, z kartami eventowymi, coś w tym stylu, właśnie zamiast e, tych normalnych paczek, żeby otwierać, żebym miał z czego zrobić odcinek. Plus taki, że wyszła nawet fajna ewolucja lewego skrzydła, gdzie można wrzucić między innymi e, Claudię Pinę, zwykłą złotą kartę i będzie ona wyglądała w ten sposób. Całkiem ok. Za czterdzieści tysięcy myślę, że nawet warto. Ale ja raczej robić tego nie będę, bo i tak żadnej z tych kart używać raczej właśnie nie będę, a ten upgrade tutaj na Rashfordzie, którego bym najbardziej chciał zrobić, i tak tej karty nie będę używał zamiast tych, które trafiłem w dwóch poprzednich odcinkach. Więc tą ewolucję sobie niestety odpuszczam.
Ale dalej robię te, które tutaj widzicie, można je zrobić obie po trzydzieści razy. Trzeba zagrać tylko jeden mecz i przy każdej dostajecie plus dwa do orientacji i plus dwa chyba do równowagi. I tutaj zacząłem sobie robić kartę właśnie Ruda Gullita ze srebrnej na, myślę, że dziewięć, osiem, chyba trzy czy cztery overall da się teraz zrobić i wygląda ona naprawdę bardzo fajnie. A z S B C dostaliśmy tylko jedną kartę do S B C i jest to Nemanja Matic, który wygląda ok. Jest to S B C bardzo tanie, bo jest to skład tylko osiemdziesiąt chyba trzy plus osiemdziesiąt pięć z informem, to jest w granicach, nie wiem, czterdziestu do pięćdziesięciu tysięcy, ale czy jest sens przy aktualnych kartach, które mamy? Raczej wątpię. I w zakładce rozwoju tylko odświeżyły nam się te, które mieliśmy już od kilku dni, niektóre od kilku tygodni. I ostatnie S B C, które się pojawiło, jest to S B C o ikonę Baggio dziewięćdziesiąt dwa, który naprawdę nie wygląda też źle. Jest on dość tani, bo składy dwa osiemdziesiąt siedem, dwa osiemdziesiąt sześć i dwa osiemdziesiąt pięć w granicach chyba dwustu tysięcy, dwustu pięćdziesięciu. Naprawdę nie jest to dużo jak na to, jak łatwo teraz jest o fodder ze wszystkich tych właśnie S B C z zakładki rozwoju. Dobra, myślę, że content omówiony, lecimy do paczek, a zaczniemy sobie od player picków osiemdziesiąt pięć plus, których mam chyba, tak, siedem, osiemdziesiąt pięć plus jeden jest za Division Rivals, ale zaczniemy sobie od tych osiemdziesiąt plus, chociaż nie, wiecie co, zaczniemy sobie od player picka z mieszanej kampanii, który jest dostany, dodany do S B C, jeszcze o tym zapomniałem, w sumie dwa dni temu chyba zostało dodane, więc zobaczmy, czy tutaj będzie coś dobrego. Zacznijmy sobie od prawej strony, jest no Tavares osiemdziesiąt sześć, w miarę rzadka karta, wydaje mi się, jest Barcola osiemdziesiąt siedem i to jest bardzo rzadka karta. Warto było zrobić tego player picka. Jest Riyad Mahrez, oczywiście bierzemy sobie kartę Barcoli, który dalej ma potencjał na upgrade, a jest on wart ponad dwieście tysięcy. To jest naprawdę bardzo dobry traf. Na sam początek yy, pack openingu lecimy teraz z player pickami osiemdziesiąt pięć plus. Oby ze dwie może chociaż karty tej eventowe udało się trafić w tych yy, ośmiu player pickach. Jest pierwsza osiemdziesiąt pięć Pizzi, także bierzemy sobie oczywiście Irene Paredes pod fodder. Ale może chociaż jedna jeszcze, żeby jakkolwiek może była grywalna. Zobaczymy. Lecimy z drugim player pickiem. Tego sobie otworzymy jeszcze wolniej, a resztę już na, na szybko. Tutaj nic. Lecimy z numerem trzy. Pierwszym jest level osiemdziesiąt siedem, Reijnders i osiemdziesiąt dziewięć Donnarumma. Lecimy z numerem cztery. osiemdziesiąt osiem Lewandowski na sam początek, Declan Rice i Lamine Yamal. Dobra, zostały nam jeszcze trzy takie player picki. Czy będzie w końcu jakaś karta eventowa? Niestety nie. Dwa do końca. Co będzie tym razem? Jest e, tylko inform. Ruben, Di Ruben Dias i Walsh. Okej. I ostatni player pick osiemdziesiąt pięć plus. Tego sobie może otworzymy na wolno. Kerr osiemdziesiąt siedem, Level i niestety bez karty eventowej. Także tylko jedna karta eventowa, która była najgorsza z możliwych do trafienia do klubu.
Na magazyn i jeszcze te player picki osiemdziesiąt plus, ale w nich raczej nic nie będzie, więc prawdopodobnie widzimy się już przy paczkach. A jednak nie były one aż tak złe, bo trzy informy, osiemdziesiąt pięć na pewno się zwróciło, bo trzeba było dać za jednego player picka chyba osiemnaście kart zwykłych złotych, więc na pewno się to zwróciło. Zdecydowanie najlepsze, które miałem, odkąd w ogóle jej dodało je do gry. I przypominam, że jeszcze dzisiaj będzie w odcinku paczka z ikoną. Tak mi się przynajmniej wydaje, że jeszcze tak. osiemdziesiąt siedem plus. I te paczki, które widzicie tutaj z ligowych S B C, e, zachowuję wszystkie na Team of the Year, tak jak mówiłem wcześniej. Myślę, że około stu będę miał i tych, i tych. A teraz paczka niech będzie za Division Rivals. Trzech zawodników osiemdziesiąt cztery plus i oczywiście, że nic w niej nie ma. Dobra, jak coś będzie, to się widzimy. I wymienna paczka czterech zawodników osiemdziesiąt trzy plus. To jest też paczka za Division Rivals, jest walkout i teraz wyjątkowo wam pokażę, bo naprawdę mała szansa jest na to, że jednak będzie karta eventowa, a to jest podwójny walkout w takiej paczce i drugi jest z Barcelony, więc zobaczmy, kto się pojawi. Czy to jest Putellas? Nie, jest to Pedri. osiemdziesiąt dziewięć, który przed chwilą miał jeszcze, e, kartę zimową. Dobra, siedem zawodników, osiemdziesiąt dwa plus, jest kolejny walkout. Okej, był to Tonali i jest karta eventowa. Zapomniałem dodać, że dodatkowo przy tym evencie jest, jest naprawdę bardzo średni. Karty eventowe nie mają walkoutu, więc, y, fantastycznie jej. Chociaż tyle, że druga karta eventowa dzisiaj trafiona, która jest warta piętnaście tysięcy. Chociaż foder. Dobra, ostatnia paczka dwóch zawodników osiemdziesiąt pięć plus, było ich pięć i jest kolejna, trzecia dzisiaj karta eventowa i będzie to Fonte osiemdziesiąt pięć, czyli jedna z dwóch najgorszych overallowo i ogólnie chyba kart w tym evencie. Dobra, następna, dziesięć zawodników osiemdziesiąt dwa plus, jest walkout, chyba szósta, którą otwieram. S P D, Włochy, będzie to Tonali, czy podwójny? Jest podwójny, ale z Chelsea, więc nic dobrego to być nie może, więc skipujemy. Był to Caicedo. Dobra, myślę, że jeszcze z dwie, może trzy paczki właśnie tych dziesięć osiemdziesiąt dwa plus otworzymy i przejdziemy do paczki z ikoną. Lewy obrońca z Portugalii, ok, to będzie Nuno Mendes, a obok niego Level i jeszcze Pina. Dobra, słuchajcie, ostatnia paczka dziesięć osiemdziesiąt dwa plus. Jak możecie, zostawcie lajka, jak nie słuchacie kanału, zasubskrybujcie, piszcie, czy wam udało się trafić kartę z nowego eventu. Tutaj będzie Joshua Kimmich, pojedynczy walkout. Naprawdę, mam nadzieję, że za dwa trzy dni dostaniemy jakieś fajne, powtarzalne S B C z ikoną, czy z jakimiś kartami eventowymi, bo jeżeli tego nie będzie, to naprawdę te dwa tygodnie następne przed Team of the Year będą ciężkie. A teraz lecimy do paczki z ikoną osiemdziesiąt siedem plus. Zobaczmy, czym zakończymy, czy będzie coś dobrego. Jest to chyba ikona eventowa, S P O, ok. Będzie to Baggio. osiemdziesiąt osiem? Nie jest to ikona eventowa, zwykła ikona osiemdziesiąt, ok, dziewięćdziesiąt. Nieważne, i tak go nie będę używał. To było tyle i widzimy się za dwa trzy dni w kolejnym odcinku na kanale. Na razie.